Cześć, z tej strony dietetyczka Nati i staram się nagrywać odcinki równo co dwa tygodnie, także na razie mi się udaje i mam nadzieję, że wytrzymam w tym postanowieniu przez cały rok. Dziś chciałam pogadać z Wami o ciałopozytywności i wydaje mi się, że jest to dość trudny temat, ponieważ jest na tyle gorący, na tyle omawiany przez obie strony, że boję się, że jedno niepoprawne słowo może sprawić, że już wywołam lawinę hejtu, więc mam nadzieję, że uda mi się wyrazić wszystko, co bym chciała w taki sposób, żebym nikogo tym nie uraziła. Okej, przechodzimy do rzeczy. Zacznijmy może od czegoś najprostszego, czyli od definicji ciałopozytywności. Jest to ruch społeczny, który propaguje pozytywne podejście do odbierania własnego ciała. A mówiąc prościej, czy znaczy to, że musimy kochać swoje ciało? No nie do końca. Wystarczy, że będziemy je akceptować, że będziemy mieć pozytywne myśli, pozytywne emocje związane ze swoim ciałem, z patrzeniem na swoje ciało i z akceptowaniem go na wszystkich możliwych płaszczyznach. I z jednej strony temat staje się coraz bardziej powszechny i jest obiektem dyskusji społecznej, dzięki czemu ciałopozytywność powinna być szerzona i coraz bardziej akceptowana, ale z drugiej strony żyjemy w bardzo trudnych czasach. Mam wrażenie, że w social mediach ścierają się takie dwie podstawowe postawy. Pierwsza to pokazywanie idealnej rzeczywistości, idealnego ciała, retuszowanie zdjęć i pokazywanie, jacy to jesteśmy idealni, jak nie mamy żadnej fałdki, żadnej krostki, żadnego problemu i jak nasze ciało jest perfekcyjne. Z drugiej strony coraz częściej możemy spotkać się z ruchami ciałopozytywnymi, które pokazują, że wszystko jest normalne, wszystko jest w porządku i wszystko jest zdrowe. I bardzo cieszą mnie te ruchy, ponieważ możemy dowiedzieć się, że to, że mamy celulit, to, że mamy rozstępy, to, że mamy trądzik jest normalne, że takie problemy mają wszyscy albo większość z nas i nie jesteśmy wyrzutkami, które są nieapetyczne, tylko jest to normalny, codzienny, społeczny problem, bądź, bądź nawet nie problem, sytuacja. Dzięki wszystkim tym pozytywnym, a nawet ciało pozytywnym działaniom możemy przekonać się, że nie jesteśmy wyrzutkami, jeżeli mamy krostki na nogach po goleniu, albo nawet jeżeli się nie golimy i mamy włosy na ciele, bo jest to całkowicie normalne i <laughs> trzeba pamiętać, że kobiety też mają włosy, że szczupłe osoby też mają fałdki, kiedy siedzą pochylone, albo że rozstępy to jest powszechny problem i nawet te idealne modelki z okładek topowych czasopism również mają rozstępy. I nie jest to w żaden sposób powód do wstydu bądź do ukrywania się.
Z drugiej strony mam wrażenie, że czasami media podchwycają ten temat i starają się na nim wypromować. Ten odcinek powstaje po dość głośnej ostatnio sprawie, kiedy jeden topowy magazyn na swojej okładce umieścił kobietę o pełnych kształtach z dopiskiem This is healthy. I kiedy zajrzało się do artykułu, przeczytało się go, była mowa o tym, że aktywność fizyczna jest zdrowa niezależnie od tego, jak nasze ciało wygląda i zdrowo jest ćwiczyć, a ta seria zdjęć miała pokazywać, że kobiety o różnych kształtach mogą ćwiczyć i to jest w porządku. I taka myśl jest świetna. Natomiast kiedy te plakaty promujące pokazywały otyłość z podpisem to jest zdrowe, mi jako dietetykowi zapaliła się czerwona lampka. Oczywiście jestem świadoma, że był to bardzo dobrze przemyślany marketing i próba wzbudzenia zainteresowania taką kontrowersją i te czasopismo dobrze wiedziało, co robi, dając takie plakaty i takie podpisy. Natomiast musimy pamiętać, że otyłość według Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób jest chorobą. Jest to choroba, która zwiększa ryzyko wystąpienia innych chorób, takich jak choroby układu krążenia, cukrzyca, insulinooporność, niektóre nowotwory oraz może powodować szybszą śmierć i skrócić czas przeżywalności w zdrowiu. Ale ten odcinek nie jest po to, żeby Was straszyć, także odchodzimy od tego tematu. Chciałam jedynie podkreślić, że promowanie otyłości nie jest tą ciałopozytywnością, z którą ja jako dietetyk się zgadzam i ją popieram. Ale to nie znaczy, że uprawiam tutaj jakiś fat shaming i w pewien sposób dyskryminuję bądź stygmatyzuję osoby otyłe, bo nie jest to prawda. Każde ciało jest dobre, każde ciało jest normalne i akceptowalne i każde ciało powinno upoważniać nas do dbania o siebie, do podejmowania aktywności fizycznej, do podejmowania dbania również o swoje zdrowie psychiczne. Ale bardzo chciałabym, żeby ruch body positive kojarzył się z tym, że z akceptacji swojego ciała, z miłości do swojego ciała dbamy o siebie, ponieważ mamy jedno ciało i to ciało musi nam wystarczyć na całe życie. I to, że siebie akceptujemy, nie znaczy, że nie możemy chcieć czegoś zmienić tak, by żyło nam się lepiej. I zmieniamy się dla siebie i dla naszego dobrego samopoczucia, a nie dla innych. I myślę, że to jest właśnie kluczowe. A jeśli jesteśmy już przy masie ciała, chciałabym zwrócić uwagę, że nie tylko osoby z nadwagą bądź otyłością mogą czuć się źle w swoim ciele i mogą czuć się stygmatyzowane bądź w jakiś sposób traktowane inaczej. Ponieważ osoby szczupłe, osoby z niedowagą również potrafią otrzymywać bardzo wiele negatywnych komunikatów z zewnątrz i również potrafią bardzo mocno fiksować się na punkcie swojego ciała i na temat tego, że nie wygląda one tak, jakbyśmy chcieli. Bo wbrew pozorom przytyć może być równie ciężko, co schudnąć i te osoby mogą równie niekomfortowo czuć się we własnym ciele.
I kiedy normą społeczną jest to, że nie powiemy do osoby z nadwagą: o kurczę, znów ci się przytyło, niedługo w nisty się nie zmieścisz, to do osoby szczupłej bardzo łatwo jest powiedzieć: ojejku, zaraz wiatr cię porwie, albo czy ty się nie złamiesz? I niestety mówię to z pewnym żalem, bo są to komentarze, które zdarzyło mi się słyszeć, ponieważ na przełomie gimnazjum i liceum byłam osobą naprawdę szczupłą i doświadczyłam właśnie takiego, powiedzmy, skinny shamingu. Teraz, kiedy moje B M I jest w normie, potrafię o tym mówić nawet z pewnym uśmiechem bądź żartem na twarzy, ale możecie mi wierzyć, że w tamtym okresie nie było mi łatwo i na przykład ćwiczenie na lekcji W F u, szczególnie w sali, która miała lustra i która pokazywała, jak wyglądamy, było dla mnie trudnym doświadczeniem. Dlatego myślą, z jaką chciałabym Cię zostawić, jest to, że jesteś wystarczająca, że jesteś dobra taka, jaka jesteś i tak naprawdę nie musisz się zmieniać. To Ty decydujesz o swoim ciele i jeżeli czujesz się super z masą ciała, która jest nawet poza granicami normy, to tylko brawa dla Ciebie i nie musisz do nikogo się dostosowywać albo spełniać niczyich oczekiwań. Jedyne oczekiwania, które dobrze, żebyś spełniała, to Twoje własne oczekiwania i Twoje potrzeby. I nie daj sobie wmówić, że zdrowa osoba ze zdrowym ciałem nie ma rozstępów, nie ma celulitu, nie ma blizn albo nie ma żadnej krostki, bo to jest nieprawda i to jest idealizowanie świata, które jest szeroko uprawiane w social mediach, ale tak nie wygląda życie. I nawet jeżeli masz wszystkie wymienione wcześniej cechy, to to jest w porządku. Mam nadzieję, że w tym odcinku udało mi się przekazać wszystkie myśli, które od pewnego czasu kłębiły się w mojej głowie, że nie zrobiłam tego zbyt chaotycznie i przede wszystkim, że nie powiedziałam czegoś, co komuś mogłoby sprawić przykrość. Jeżeli tak było, to przepraszam i absolutnie nie miałam tego na celu. Chciałabym w tym momencie wesprzeć każdą z Was i powiedzieć, że jesteście super. Mam nadzieję, że miło Wam się słuchało tego odcinka. Ja czuję się coraz fajniej mówiąc do mikrofonu i staram się robić to bez cięć i mogę się pochwalić, że coraz lepiej mi to wychodzi. Także do usłyszenia za dwa tygodnie. Odcinek będzie w środę. Cześć!